No i znowu gdzieś tą windą, znowu robale, rany, specjalnie poleciałem do innej krainy, na inną planetę, żeby uniknąć tych robali i chyba znowu tam wracam. <laughs> Nie. Widzu, widzu, czas kończyć questy na stacji u Herety, bo jest ich dość dużo i przydałoby się to jakoś ukończyć, no. <laughs> Wszystko po kolei. Na szczęście niedługo mam nadzieję, że coś się pojawi, jakiś paczek, ciąg dalszej historii, bo no zaczyna brakować pomysłów, <laughs> co dalej tutaj robić. Świetnie ucięli, jakby nie wiedzieli, kto tutaj jest. <laughs> Uch, co się stało? <laughs> Już bałem się, że mi się coś popsuło. Zapomniałem, że jest taki dziwny motyw urwanego filmu. Nie wiem, co pajacu jest tą maską. <laughs> Tak już się spotkaliśmy kiedyś. Ciężko zapomnieć gościa, który nosi kamienną maskę, no. <laughs> Co to za stwór? No tak. <laughs> Ech, już od razu walka. I to lubię w questach. Od razu mamy walkę. Nie ma jakiegoś tam pitu-pitu przy gadaniu. Możemy się od razu wykazać, pokazać swoją siłę. <laughs> O rany. Nie lubię takich systemów. <laughs> Czasami są tak źle poprowadzone według mnie, <laughs> że szok. Metoda prób i błędów. Najczęściej idziemy. Nie no dobra, nie trzeba. <laughs> Czasami wystarczy przejrzeć informacje, tylko żeby były dobrze opisane. No i chwilę to zajmuje. <laughs> Czuję się, jakby był na jakiejś rozprawie. <laughs> Mam ważną poszlakę. A raczej kontrę na twoje pytanie lub odpowiedź. <laughs> Trochę nieaktualne wiadomości, bo chyba Arkon, jeśli dobrze <laughs> pamiętam, to go już zmiotła z powierzchni ziemi. Jedyne co zostało to artefakty, z których można, przepraszam, relikty, które można z niego zbierać. Uuu, dzikusa, jak jest, trzeba go bić. <laughs> Właśnie, jeśli bym przegrał, to nie dostanę z niego lutu. Abym wygrał. <laughs> Więcej, więcej mnie tłuczcie. <laughs> No to tyle z mojego, kurde, lutu. W ogóle nawet go nie ubiłem. <laughs> Odblokuję sobie bossa, jak już jestem tutaj. No zrobić go zrobiłem, ale odblokować już go nie odblokowałem. W ogóle muszę przyznać, że bardzo dziwne miejsce na przesłuchanie zrobili. W miejscu praktycznie opuszczonym, gdzie chodzą robale latające, jest jeden wielki na środku. Nie było innego przyjemniejszego miejsca? W ogóle teraz zwróciłem <laughs> minę do naszej postaci, jest taka bardzo zachwycona takimi dyskusjami. Udaje taką wiem wszystko <laughs> i nic mnie nie zaskoczy. <laughs> Albo jestem już znudzona tym, przejdźmy gdzieś do walki czy coś. A nie, Radzia mam ze sobą, ojej. No to niedobrze, muszę Radzia wziąć. I tego nie lubię, kurde, właśnie w Starlane. A, nie. <laughs> A to głupie, będzie zrobili, żebyśmy, kurde, przez tę stację musieli przebiec. Mam nadzieję, że nie będzie tych robali. Ech, mały irytujący Gastly przywołam tonę potworów. Jakby to mi coś miało zrobić. To nie jest jakiś boss czy coś. O, dobrze, dobrze, niech Radzio tankuje, ale Radzio jest mięciutki. <laughs> <laughs> Dobrze, dobrze. Szybciej padnie, tym sama Luna będzie walczyła. Oj, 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 <laughs> o, chwila, ich trochę jest. <laughs> Myślałem, że tu mniej jest tych przeciwników, a tu jest sporo. Dobra, Radio padł, ale ja chyba też zaraz padnę. <laughs> Nie wygląda to dobrze, ale to nie oznacza, że nie jest bez wyjścia. Ale zepsułem. Powinienem trzymać tego Elemental Bursta mojego. Teraz sobie bym odpalił i bym zbił tego na środku. Nie, nie zbiłbym. O nie, on jeszcze przyzwał. <laughs> O, czeka mnie zmiana żywiołu. To się postarałem. <laughs> W niego. No, jest jeden strzał. Zostawić go, żeby Radzio uderzy? Nie, Radzio nie bije. <laughs> Radzio nie ma opcji, żeby tu zaatakował. Bijamy, dobijamy wszystkich, już wygrana. <laughs> O, wystarczyło przytrzymać tę umiejętność. Wystarczyło. Hej, kowboju, takie pytanie bardzo ważne. Ty będziesz grywalną postacią, czy raczej nie? Choć twój design wygląda tak, jakbyś był, ale to jeszcze nie ten moment. Ciekawe, czy będzie używał takich rewolwerów. <laughs> Kowboj, więc raczej powinien używać rewolwerów. Nikomu tu nie można zaufać. Nikomu. Wszyscy to kłamcy tej serii. Wszyscy. To nie Genshin, że wszyscy są przyjacielscy i będą nam pomagać. Nie, tu wszyscy nas chcą zdradzić. No właśnie, tu był jeszcze jakiś quest, ale to nie jest jakiś ważny, jeśli dobrze pamiętam, quest. Ale zrobię go, bo czemu by nie. Uwielbiam to miejsce, jakoś mi się strasznie podoba. Jest tak urokliwe, takie piękne, takie no świetlne, bym chciał powiedzieć neonowe, ale to nie jest neonowe <laughs> miejsce. Aż nie chcę się stąd wychodzić. Naprawdę, tu jest ten. <laughs> Nie wiem, po co on się chowa, jak go nikt nie widzi, tylko my go widzimy. No siema, aż dawno <laughs> mnie tu nie było. <laughs> Przed chwilą byłem tutaj oskarżony o zniszczenie cię, ale <laughs> wyszło, że to nie ja. Po czym poleciałem do ulubionej krainy i wróciłem tu. <laughs> No jestem ciekaw, kiedy nasz cowboy będzie dostępny. Tylko na co im ta peleryna? Na Dzikim Zachodzie to raczej takich peleryn nie mieli. <laughs> Że ja mówię, że to cowboy, choć tak naprawdę on pewnie będzie używał, nie wiem, tego z tyłu, gdzie rzucał tą glewią czy czym to, jak to mogę nazwać, a może to kusza? Ciężko powiedzieć. <laughs> No ale ten kapelusz, to wdzianko, to jest Dziki Zachód. Hej dziadku, wróciłem z bardzo ważną informacją dla ciebie. Raczej osobą, którą możesz poznać i mam nadzieję, że poprawi to twój nastrój i twoją pamięć i nie będziesz chciał wymordować nikogo. <laughs> No i znowu gdzieś do windą, znowu robale, rany. Specjalnie poleciałem do innej krainy, na inną planetę, żeby uniknąć tych robali i chyba znowu tam wracam. <laughs> Nie. No nie, znowu robale. Nie. Specjalnie unikałem, specjalnie próbowałem z nim nie walczyć. Znowu. Znowu się zaczyna. No ale serio, przed chwilą byłem tu z Radziem. I co? Wróciłem tu z dziadkiem jakimś. <laughs> Uderzamy, dobra, zniszczymy połowę cywilizacji.
Na szczęście to nie są nasze wspomnienia, to nie są nasze wspomnienia, to nie są nasze wspomnienia. My nic nikomu nie zrobiliśmy. <laughs> A zobaczymy jakiś, nie wiem, jak to mniej więcej później wyglądało? Chyba nie. Aha, czyli mamy historię dziadka, który stworzył broń, która niszczyła cywilizację. O, może tak. Żebym powiedział, że może nawet planety. Brawo dla niego. A i chciał o tym zapomnieć. No i przyszła taka szarowłosa dziewczyna i mu przypomniała wszystko. <laughs> A. No i go ukatropiliśmy. <laughs> Raczej resztki, co z niego zostało. Czemu ja to musiałem robić? Ja musiałem odłączać tą aparaturę. Czemu nie wy? Jesteście robotami. Okej, dość <laughs> ostry quest jak na koniec. <laughs> No i co? To tyle na dzisiaj. Zrobiliśmy sobie dwa większe jakieś takie, znaczy jeden większy, drugi mniejszy quest. Nie spodziewałem się, że na początku zrobię sobie ostatni quest z tymi robalami i znowu się pojawi <laughs> w kolejnym questie. No cóż, a teraz dzięki wielkie za obejrzenie. Trzymajcie się, hej hej.